Co to za włodarz, który pozwala, by w mieście były dziurawe drogi i nic z tym nie robi? W Mławie władza ma głowę na karku, szuka środków i znajduje, obiecuje i remontuje.
Modernizacja polegała na budowie nawierzchni drogowej, na budowie chodnika oraz budowie oświetlenia. Oczywiście odwodniliśmy też ulice, poprawiliśmy komfort dla mieszkańców w tym rejonie miasta.
Kostki brukowe pojawiają się w krajobrazie miejskim bardzo często. Są bardziej popularne od standardowych płyt chodnikowych. Mława tym sposobem wyremontowała ulicę Ogrodową.
Ma to zalety takie, że w przypadku jakiejkolwiek awarii i tak dalej nie trzeba kuć asfaltu, zrywać, tylko po prostu zdejmujemy kostkę, naprawiamy i od nowa układamy nawierzchnię, ale mamy nadzieję, że nie będzie tutaj to potrzebne.
Dotychczas nie było tu nawierzchni, był dyskomfort. Do teraz użytkownicy narzekać raczej już nie powinni i o to chodziło.